Pierwsze decyzje Martyna Pawłowska, nowa wójt Łoniowa, ma już za sobą. Jedną z nich było powołanie swojego zastępcy. Od ponad tygodnia to stanowisko piastuje Tomasz Ćwiertnia. Obecnie władze intensywnie pracują nad nowym regulaminem organizacyjnym Urzędu Gminy, audytem, nie zaniedbując przy tym codziennych obowiązków.
Powołałam mojego zastępcę, pana Tomasza Ćwiertnię i rzeczywiście już ten komfort pracy tutaj z nowym zastępcą jest dużo lepszy, łatwiej mi się pracuje. No i próbujemy tutaj układać też cały urząd, tak żeby tutaj sprawnie i dobrze funkcjonował.
Tomasz Ćwiertnia jest doświadczonym fachowcem przygotowanym do pracy w samorządzie.
Do tej pory byłem związany, jeśli chodzi o pracę z samorządem powiatowym. W Starostwie Powiatowym w Sandomierzu pracowałem od 2007 roku. Najpierw w Wydziale Finansowo-Budżetowym, później w Wydziale Inwestycji, natomiast od 2012 roku zajmowałem się prowadzeniem kontroli i audytów zarówno w starostwie, jak i w jednostkach organizacyjnych powiatu. Od 2019 roku pracowałem także jako audytor wewnętrzny w Urzędzie Miejskim w Sandomierzu.
Dla mieszkańca Łoniowa nowe stanowisko pracy jest wyzwaniem. Najbliższe mu są wydziały.
Inwestycji gminnych, zamówień publicznych. W tej działce myślę, że mógłbym się sprawić jak najbardziej. No, kwestia jest do ustalenia tutaj nowy regulamin, no i kwestia tutaj też samego urzędu, prawda, jeśli chodzi o regulaminy, zarządzania wójta, myślę, że w tym temacie też bym dużo mógł pani wójt pomóc.
Nowy zastępca docelowo będzie również pełnił funkcję sekretarza gminy.
Planujemy, żeby również łączył stanowisko sekretarza Urzędu Gminy Łoniów.
Martyna Pawłowska od momentu objęcia władzy nie zmieniła pomysłów i priorytetów rozwoju gminy.
Będę cały czas wspierać edukację, to jest mój priorytet. Mamy tutaj kilka pomysłów na wsparcie edukacji. Będziemy posiłkować się różnymi możliwościami. Jesteśmy na etapie ustalania też właśnie z dyrektorami szkół, jakby to miało wyglądać. Natomiast na pewno będzie się to wszystko działo w porozumieniu z dyrektorami, w porozumieniu z rodzicami i dla dobra, najlepszego dobra naszych najmłodszych, czyli dzieci.
W trakcie realizacji są inwestycje rozpoczęte przez poprzednią władzę.
Ogrody biblijne, będziemy tutaj już kończyć tą inwestycję. Natomiast jedną z większych inwestycji, która jest realizowana, to jest oczywiście budowa kanalizacji w miejscowości Wnorów. Tam już jest blisko ku końcowi. Natomiast druga część budowy kanalizacji to jest Bogoria, Gągolin i tamte okolice.
Remont czeka też oczyszczalnię ścieków. Na to zadanie gmina ma zapewnione środki.
Będzie ona również modernizowana w taki sposób, żeby tutaj ścieki z całej gminy mogły trafiać do właśnie naszej oczyszczalni.
Jerzy Strzyż, STV Info.